Przemysław Kołpajew, dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy Między Słowami. Dziś w naszym studiu gościmy pana Andrzeja Marchowskiego z Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie Andrzeju, komisja bardzo prężnie działa w Jeleniej Górze, a jednym z tych działań najbardziej widocznych w ostatnim czasie było szkolenie przeznaczone dla nauczycieli, pedagogów z jeleniogórskich szkół podstawowych, gimnazjalnych, którzy poznawali, w jaki sposób zapobiegać, w jaki sposób odciągać młodzież od tych różnych nałogów. Przede wszystkim mamy tutaj na myśli alkohol, mamy tutaj na myśli hazard między innymi. Tego jest bardzo dużo. Jak to wygląda w Jeleniej Górze, z jakimi problemami nauczyciele muszą się zmagać i czy rzeczywiście one są aż tak znaczne, że trzeba tego typu projekty podejmować?
Tak, ten projekt, który ma nazwę unpllaged, można go przetłumaczyć po polsku bez prądu. Każdy może się domyślać, na czym to polega, bez prądu, czyli bez jakiegoś dodatkowego bodźca. Ten program został już przeprowadzony w krajach Unii Europejskiej wśród młodzieży 12-14 lat. Został on sprawdzony, okazało się, że przyniósł spore efekty. W związku z tym został on przygotowany na warunki polskie. Krajowe Biuro Przeciwdziałania Narkomanii przygotowało specjalistów, trenerów, którzy przygotowują nauczycieli, pedagogów, psychologów ze szkół gimnazjalnych do tego, żeby mogli realizować ten program już bezpośrednio w miastach, gminach, wszędzie tam, gdzie znajdują się szkoły gimnazjalne. Stwierdzono, że ten wiek 12-14 lat to jest właśnie ten moment, w którym najczęściej, najłatwiej zaczyna się eksperymentować z różnymi środkami psychoaktywnymi, takim właśnie jak alkohol, narkotyki, papierosy, które są tak generalnie przyjęte. Naprawdę społeczeństwo spokojnie pali papierosy, traktując to jako pełne bezpieczeństwo. Jest bardzo zauważalna już tendencja, że więcej dziewcząt pali papierosy niż chłopców. To jest bardzo niepokojące. Może związane to jest z równym uprawnieniem? Nie wiem, czy to tak można by tłumaczyć, ale tak jest. Po alkohol również częściej sięgają dziewczęta. I wracając do tego programu, my jako miasto również weszliśmy w realizację programu.
Uzyskaliśmy dodatkowe środki z Urzędu Marszałkowskiego i razem z Krajowym Biurem Przeciwdziałania Narkomanii, z Urzędem Marszałkowskim i ze środkami miasta Jeleniej Góry, dokładniej Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, przeszkoliliśmy w sumie 57 nauczycieli, ale nie tylko ze szkół gimnazjalnych w Jeleniej Górze, ale również z powiatu jeleniogórskiego. Dlatego udało nam się dodatkowe środki uzyskać z Urzędu Marszałkowskiego. Nauczyciele, pedagodzy, psychologowie zostali teraz wyposażeni w wiedzę i umiejętności przeprowadzenia tego konkretnego programu. Polega to na tym, że w ciągu roku szkolnego przeprowadzają 12 lekcji według dokładnie opracowanych scenariuszy i dodatkowo wykonują 3 spotkania z rodzicami. Bo to jest bardzo ważne. Nie możemy realizować profilaktyki tylko i wyłącznie z dziećmi, zostawiając rodziców, ponieważ cały problem z uzależnieniem behawioralnym, bo wspomniał Pan tutaj o tym, że hazard. Tak, właśnie wszystkie te uzależnienia traktowane są teraz podobnie, to znaczy podobne działania są profilaktyczne i podobne działania są przy wychodzeniu z uzależnienia. Podobnie my wszyscy reagujemy i wchodzimy w jakieś uzależnienia, mamy podpórki, z których korzystamy. I dlatego to jest do takiej grupy wiekowej, dlatego to jest w gimnazjach i dlatego przeszkoliliśmy nauczycieli. Teraz mam nadzieję, że nauczyciele szkoły podejmą to wyzwanie i od września zaczną realizować już ten program bezpośrednio w szkołach.
Ale w Jeleniej Górze działa również poradnia Monar i czy z tą poradnią czy jest prowadzona jakaś współpraca, jest podjęta współpraca i wspólne działania, które są oprócz tego programu unpllaged, o którym Pan przed chwilą wspominał, realizowane?
Oczywiście działamy również w ramach profilaktyki narkotykowej i korzystamy ze sprawdzonego już ośrodka, jakim jest Monar, jako stowarzyszenie i Monar jako poradnia, która jest w Jeleniej Górze. Zajmują się oni nie tylko pomaganiem osobom, które są uzależnione od narkotyków, ale również i od alkoholu. Właśnie jak wspominałem, ponieważ zaczyna się, naukowcy, specjaliści dojrzeli do tego, że jednak jest to wszystko razem. Musimy to bardziej problemowo do tego podchodzić, ponieważ bardzo często się zdarza, że osoby, które korzystają z alkoholu, że tak powiem to w prosty sposób, również bardzo często sięgają po narkotyki, dlatego że
Mówimy przede wszystkim o osobach młodych.
no przede wszystkim o młodych, aczkolwiek no kiedyś ten młody człowiek staje się starszym i on też będzie potrzebował pomocy. Zdarza się, i to coraz częściej, że już bardziej dojrzali ludzie wpadają w uzależnienia w związku z tym, że tłumaczą sobie, że to jest stresująca praca, że muszą się jakoś wspomagać. W szkole dotyczy to tego, że jeżeli zapalę trawkę, czy w jakikolwiek inny sposób podbiję sobie swoje zdolności, że nie będę musiał spać, będę miał jaśniejszy umysł, to powoduje, że zaczynamy coś ze sobą robić takiego no, niekorzystnego dla nas. Dlatego z Monarem współpracujemy, realizuje zadania na terenie miasta, oprócz tych zadań, które realizuje jako poradnia, ponieważ oni mają również podpisany kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ale mamy jeszcze drugą placówkę, która również zajmuje się już na dzisiaj osobami uzależnionymi od narkotyków. Jest to poradnia, która znajduje się przy szpitalu MSWiA w Jeleniej Górze. Dokładnie w Cieplicach, żeby to można było bardziej...
Ona będzie jeszcze rozbudowana w najbliższym czasie.
Tak, także to jest dodatkowy element. Oni również mają podpisany kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia i realizują te zadania.
Mówimy o młodych ludziach i mówimy o leczeniu ich z uzależnień, a niebawem mamy koniec roku i te działania mogą być w pewnym stopniu jakby osłabione z tego względu, że przez 2 miesiące młodzi ludzie będą poza oczywiście opieką szkoły, ale w związku z tym jeszcze przed końcem roku będzie również prowadzona akcja Urzędu Miasta Jeleniej Góry oraz Jeleniogórskiej, dokładnie, oraz Jeleniogórskiej Policji.
Dokładnie komisji. Dokładnie komisji. Tak jest, nie tylko policji, ale również korzystamy z pomocy Straży Miejskiej. Staramy się, systematycznie to robimy. Na zakończenie roku szkolnego i na rozpoczęcie roku szkolnego robimy patrole, wizytacje, kontrole na terenie miasta Jeleniej Góry wszystkich punktów sprzedaży alkoholu. Ponieważ ten moment rozprężenia na zakończenie roku szkolnego, gdzie wszyscy dostają te świadectwa z czerwonym paskiem albo na świadectwie, albo na innych częściach ciała, są wyluzowani i wtedy często się zdarza, że korzystają za bardzo ze tej swobody, a ponieważ często niestety zdarza się w ten sposób, że sprzedawcy nie zachowują przepisów i sprzedają osobom niepełnoletnim alkohol. Tak samo i sprzedają artykuły tytoniowe. W związku z tym patrole policyjne mieszane razem z członkami Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowej, Straż Miejska, patrolujemy w takie newralgiczne miejsca Kontrolując, czy osoby niepełnoletnie spożywają alkohol, czy im się sprzedaje. Oczywiście o tym mówimy, nie robimy jakiejś wielkiej tajemnicy, że takie działania są podejmowane, a to z prostej przyczyny. Tu nie chodzi o to, że chcemy wyłapać ludzi, ukarać tych ludzi. Mi bardziej zależy na tym, żeby podwyższyć świadomość ludzi dorosłych, że sprzedaż napojów alkoholowych osobom niepełnoletnim jest niebezpieczne dla nich, a również jest to niezgodne z prawem i związane jest z konsekwencjami łamania prawa.
A w innych
Często zdarzają się też takie sytuacje, bo to jest bardzo ważne, nie tylko chodzi o sprzedawców, ale zdarza się tak, że młodzi ludzie proponują innej starszej osobie, żeby kupiła im na przykład 2-3 piwa, a jedno piwo mają, weźmie sobie ta osoba, która kupuje. I to robią ludzie. W tych sklepach, gdzie sprzedawca nie sprzeda osobie niepełnoletniej, to ludzie robią tak zwane obejście, korzystając z osoby dorosłej. Chciałbym, żeby ta świadomość była taka, że nie ma przyzwolenia na kupowanie alkoholu dla osób niepełnoletnich.
W innych miastach w Polsce w latach poprzednich organizowano takie akcje, że do sklepów wysyłano ludzi wyglądających na osoby niepełnoletnie i one kupowały alkohol albo papierosy. I w tych przypadkach, kiedy sprzedawca rzeczywiście ten towar udostępniał, później mógł stracić koncesję. Jak w Jeleniej Górze wyglądała sprawa?
Nie, nie może stracić. Nie może stracić, ponieważ jeżeli to tylko jest taka informacja dla Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, dla policji, że w tych punktach sprzedaży alkoholu mogą następować takie sytuacje sprzedaży, ale
Ale później zezwolenie może zostać wydane albo nie, ponownie, na sprzedaż alkoholu.
znaczy nie mamy podstaw, żeby nie wydać, ponieważ nie było złamania prawa jako takiego, ponieważ ta osoba, która kupowała, była pełnoletnia, ale tylko wyglądała na niepełnoletnią. Nie ma w Polsce obowiązku takiego stuprocentowego żądania dowodu osobistego czy sprawdzenia, czy ta osoba jest pełnoletnia, czy nie. Jeżeli sprzedawca stwierdził, że według mnie była pełnoletnia i autentycznie była, nie ma problemu.
Jest taka akcja Stop 18, przede wszystkim w kioskach ruchu można coś takiego zobaczyć i
Jest. To chodzi przede wszystkim, żeby zwrócić na to uwagę. Sprzedawca ma prawo i ja spotykałem się niejednokrotnie z tym, że sprzedawca prosi o to, żeby pokazał dowód osobisty i sprawdza, czy i nie sam dowód osobisty jako taki, ponieważ teraz nawet małemu dziecku można wyrobić dowód osobisty, ale sprawdza, czy data urodzenia i dzisiejsza data po odjęciu okazuje się, że ma więcej niż 18 lat. Jest w porządku. Byłem wielokrotnie świadkiem tego typu działań sprzedawcy. I właśnie o to chodzi. A z drugiej strony, że jeżeli sprzedawca nie żąda czegoś takiego, a widać, że to jest osoba młodo wyglądająca, to chciałbym, żeby osoby, które są w kolejce, są w sklepie, zwróciły na to uwagę. Zwróciły uwagę sprzedawcy, dlaczego sprzedaje napój alkoholowy osobie, która wygląda, że jest niepełnoletnia. Niech sprawdzi to.
w Jeleniej Górze jest z tym problem?
Wszędzie gdzieś jest taki problem. Docierają różnego rodzaju sygnały, tylko przepisy są takie, że musimy taką osobę złapać na gorącym uczynku. Prawda? Samo podejrzenie jeszcze niczego nie załatwia. I dlatego będziemy robić coraz więcej takich działań i to naprawdę sprzedawcy muszą się z tym liczyć, że nigdy nie będzie wiadomo, czy ta trzecia, druga, czwarta osoba, która stoi w kolejce dorosła, nie jest osobą, która zwróci uwagę na to, powiadomi odpowiednie służby i wtedy będzie miał sprzedawca konkretne konsekwencje, zaczynając od tego, że zezwolenie na sprzedaż alkoholu zostanie mu cofnięte, zostanie oprócz tego ukarany finansowo, a oprócz tego trzeba pamiętać, że sprzedaż i udostępnianie alkoholu osobom nieletnim to już też jest karane z kodeksu karnego. Także to są kolejne rzeczy, więc warto o tym pomyśleć.
Wielorakie konsekwencje.
To są już konsekwencje poważniejsze, także lepiej, żeby czegoś takiego żaden sprzedawca nie miał. Nie chciałbym, żeby tak było. Nie zależy mi na tym, żeby złapać sprzedawcę, odebrać mu zezwolenie na sprzedaż alkoholu, ukarać grzywną i jeszcze, żeby jeszcze jakieś dodatkowe konsekwencje były.
Może o tych sprawach mniej przyjemnych zostawmy je i porozmawiajmy o nich przy następnej okazji, przede wszystkim inicjatyw podejmowanych przez Miejską Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, ale porozmawiajmy również o tych sprawach bardziej przyjemnych, które już w wakacje, a mianowicie pieniądzach, które są na dofinansowanie na przykład półkolonii, które będą się odbywać w mieście. Pewna pula pieniędzy jest, trzeba się po nią zgłosić, złożyć odpowiedni wniosek.
Tak.
Jeżeli będzie dobry wniosek i zostanie pozytywnie rozpatrzony, te pieniądze zostaną przyznane, ale więcej o tym Pan powie.
Tak. Był już rozstrzygany konkurs, otwarty konkurs ofert na realizację zadań w zakresie wypoczynku letniego dla dzieci i młodzieży na terenie miasta Jeleniej Góry. Z tego konkursu zostało jeszcze trochę pieniędzy, jest to ponad 10 tysięcy złotych. Teraz jest duża szansa na to, żeby wpływały do nas oferty od organizacji pozarządowych na realizację zadania wypoczynku letniego dla dzieci, ale na terenie miasta Jeleniej Góry, z wykorzystaniem całej bazy sportowej, której tutaj mamy. Mamy naprawdę świetnie już przygotowane orliki, mamy wiele szkolnych boisk świetnie przygotowanych i one w czasie wakacji stoją bezczynnie, można tak powiedzieć. Tam niektóre kluby coś realizują. Naszą propozycją jest dla organizacji pozarządowych szczególnie klubów sportowych, bo mają świetną kadrę, są świetnie przygotowani, żeby oni zorganizowali na tych miejscach, właśnie tych orlikach, na tych boiskach sportowych, zajęcia dla dzieci i młodzieży, która gdzieś w okolicach zamieszkuje, a nigdzie nie wyjechała, nie ma możliwości wyjazdu. Nawet jeżeli wyjechała, to to jest coś takiego, że wyjeżdżają na tydzień, 2 tygodnie, ale potem wracają do miasta i coś z tym wolnym czasem trzeba zrobić. I teraz propozycja nasza jest taka, nie potrzeba na to wiele pieniędzy. Dobry trener, można go nazwać trener osiedlowy, trener orlikowy, wszystko jedno go nazwiemy. Piękną nazwę można do tego dać, żeby przyciągnąć młodych ludzi i organizować im zajęcia na tym boisku. Zajęcia piłki kopanej, piłki siatkowej, koszykowej. Cokolwiek to wymyśli organizacja, ale będzie to dobre i będzie przyciągać młodych ludzi, zapełni im się czas w trakcie wypoczynku letniego, gdzie no, te wszystkie godziny od rana do godzin popołudniowych no, nie są w szkole, mają dużo wolnego czasu.
Do kiedy można składać te wnioski i do kogo się kierować?
Ponieważ nie chcemy na to ogłaszać konkursu, bo ogłoszenie konkursu to jest pewna długa procedura, te 21 dni, trzeba oczekiwać i tak dalej, i tak dalej. Jest taka formuła, która udostępniona jest przez ustawę o pożytku publicznym i o wolontariacie, że na tak zwane małe granty, to jest poza ofertą konkursową, na zadanie, które trwa nie dłużej niż 90 dni i nie więcej niż 10 tysięcy na zadanie. To jest świetna oferta na dzisiaj. To jest, składają ofertę, to jest w ciągu 2 tygodni, jest możliwość rozpatrzenia, uznania i załatwienia, żeby można było realizować to zadanie na terenie miasta. Uważam, że koszty nie będą wtedy wielkie, ponieważ jest to koszt trenera, może jakichś dodatkowych rzeczy takich jak napoje, czy jakąś bułkę, żeby dzieci, które są przez kilka godzin, nie były głodne. Do tego jakieś może nagrody, jeżeli byłoby cały cykl zajęć z młodzieżą, a na końcu kończymy to jakimś, nie wiem, turniejem. Może to się okazać tak, że to robimy na terenie miasta Jeleniej Góry. W różnych miejscach powstają takie osiedlowe, nawet żeby to były tylko na czas wakacji, osiedlone drużyny sportowe. Na końcu wakacji robimy wielki turniej takich osiedlowych drużyn, rozdajemy nagrody. Mało tego, że jest zajęty czas, dzieci się rozwijają sportowo, jest ciekawie, to się może okazać, że te dzieci, które nigdy do tej pory nie brały udziału czynnego w sporcie, może zasilą kluby sportowe od września i zaczną chodzić do różnych sekcji. Może ich to zainteresuje. Może właśnie kluby sportowe piłki kopanej nagle zobaczą, że pojawią się jakieś naprawdę talenty, które do tej pory no, nie przychodziły do klubu, bo nie czuły takiej potrzeby, ale tutaj możemy je znaleźć. Więc to jest takie, pieczemy dwie pieczenie, profilaktyczną i taką typowo sportową, rozwojową, zdrowotną.
I na zakończenie naszego programu do kogo się zgłosić w tym temacie najlepiej?
Po prostu wziąć ofertę, która znajduje się na stronie internetowej, to jest wzór oferty, wypełnić ją i złożyć do prezydenta. Złożyć do prezydenta.
Najprostszy sposób i najszybszy.
To jest najprostszy sposób. Jeżeli ktoś chciałby więcej informacji albo chciałby się dopytać, co musiałby jeszcze zrobić, co dołączyć, proszę bardzo, proszę się zgłosić do mnie, do przybudówki ratusza na parterze, przy studni, pokój numer 3. Andrzej Marchowski, tak wyglądam. Do mnie można się zgłosić, zapytać się, czy tak oferta może być złożona, czy czegoś brakuje. Bo zależy nam na tym, żeby to były dobre oferty i nie dobre tylko i wyłącznie na papierze, ale żeby one były dobre jeszcze merytorycznie i naprawdę, żeby dzieci były zadowolone. I wtedy te pieniądze na pewno nie zostaną zmarnowane.
A sprawa jest ciekawa i warto się nią zainteresować. Ja dziękuję panu za rozmowę, a państwu chciałem przypomnieć, że gościem w naszym studiu był dzisiaj pan Andrzej Marchowski z Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Tak jest. Dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
Do zobaczenia.